Ja maleńka jak rybeczka, ja płynę za nim. Fale mnie zaniosą w polskie Jeruzalem. Ja...
Przemówiłeś, Panie, stwarzając nas wszystkich na swój Boży obraz. Przez wieki całe uczyłeś nas siebie i przemawiałeś Jak ojciec do dzieci, śpiewajmy ichtis, to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Zbawiciel świata. Śpiewajmy ichtis, to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Syn Boga żywego. Śpiewajmy ichtis, to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Zbawiciel świata. Śpiewajmy ichtis, to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Syn Boga żywego. My jak przekorne dzieci rozbawione, chcieliśmy nie słyszeć ani nie rozumieć. Stale wychodzisz nam na spotkanie, Ty jesteś pierwszy, my za Tobą, Panie. To znaczy Chrystus, Zbawiciel świata, śpiewajmy ichtis, to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Syn Boga żywego. Śpiewajmy ichtis, to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Zbawiciel świata. Śpiewajmy ichtis, to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Syn Boga żywego.
Drodzy, skoro w sumieniu uznaliście, że jesteście godni otrzymać znak po czterech lat formacji ryby S P, ten symbol, dlatego przyjmujemy wasz tutaj wyraz woli, że ten, to było give me fish, nie? Że damy wam tą rybę. Powstańmy wszyscy. Wszechmogący Boże, pobłogosław ten symbol wiary naszych wspólnot, aby wszyscy, którzy będą go nosili, czynili to na większą Twoją chwałę i byli Tobie wierni, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wieczności przemówiłeś, Panie, stwarzając nas wszystkich na swój Boży obraz. Przez wieki całe uczyłeś nas siebie i przemawiałeś jak ojciec do dzieci. Śpiewajmy ichtis, to znaczy To znaczy Chrystus, Zbawiciel świata, śpiewajmy i to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Syn Boga żywego, śpiewajmy i to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Zbawiciel świata, śpiewajmy i to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Syn Boga żywego.
Boga błogosławić w imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen.
Jeszcze głodne dzieci uzbawione, pieśni słyszysz,
Święty zdrowie. Panie Ojca, Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Tylko czyjś tam na pokładzie, Ty jesteś pierwszy.
Święty Błogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
To znaczy Chrystus, Zbawiciel świata, śpiewajmy i to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Syn Boga żywego, śpiewajmy i to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Zbawiciel świata, śpiewajmy i to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Syn Boga żywego.
Błogosławić Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Święty
To znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Zbawiciel świata, śpiewajmy i to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Syn Boga żywego, śpiewajmy i to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Zbawiciel świata, śpiewajmy i to znaczy ryba, to znaczy Chrystus, Syn Boga żywego.